Witam Państwa. Marzec okazał się być kolejnym dobrym miesiącem dla amerykańskich indeksów akcji, które ustanowiły nowe kilkuletnie szczyty ostatniej hossy. Niestety nie wszystkich, nie wszyscy inwestorzy mogli być równie zadowoleni co amerykańscy. Większość giełd w takich państwach jak rynki wschodzące czy niektóre rynki rozwinięte weszły w marcu w dość intensywną falę korekcyjną. Głównym impulsem dla, dla tej korekty, dla, tego, dla tej przeceny było zachowanie się, słabe zachowanie się rynków surowcowych, które od początku miesiąca pozostawały pod dużą, dużą presją. Głównym czynnikiem takiego stanu rzeczy były obawy inwestorów o stan chińskiej gospodarki. Pamiętajmy, że Chiny są nie tylko jednym z największych, największych eksporterów wszelakich produktów, ale również głównym importerem takich towarów jak metale przemysłowe czy ropa naftowa. Więc to, co dzieje się na, w, w gospodarce chińskiej, ma bezpośrednie przełożenie na notowania surowców przemysłowych i, i, i wielu innych, wielu innych towarów. Innym czynnikiem, który również negatywnie wpływał na, na postrzeganie inwestorów do, do rynków w ostatnich kilku tygodniach, była, była rozbieżność w interpretacji słów oraz komentarzy płynących z, z, od przedstawicieli Fedu dotyczących stanu amerykańskiej gospodarki, a przede wszystkim tego, czy konieczne lub nie będzie kolejne do, dostosowanie do amerykańskiej gospodarki wielkości dodrukowywanego pustego pieniądza. Wszystkie te elementy łącznie wpływały zarówno na rynek akcji, jak i surowców czy obligacji w Stanach Zjednoczonych i Europie, zwiększając raczej chaos i, i niepewność, niż pokazując jakiś jednolity kierunek ruchu. Biorąc pod uwagę tę karuzelę zarówno danych ekonomicznych, jak i zmiennych nastrojów na rynkach, jest mi bardzo trudno w tym momencie jednoznacznie wskazać kierunek, w jakim podążą rynki akcji w najbliższych tygodniach. W bazowym scenariuszu przyjąłem założenie, że amerykańskie indeksy będą jednak w stanie siłą rozpędu wejść na nowe szczyty w, na przełomie kwietnia, kwietnia i maja, jeszcze jedną, zrobić jeszcze jedną falę wzrostową w, w, tym, w tej ostatniej kilkumiesięcznej hossie. Wiele innych indeksów na świecie po przebyciu ostatnich kilku tygodni dosyć istotnej, istotnej i wyraźnej korekty wydaje się być gotowym do takiego odreagowania. Również nas, nasz WIG dwadzieścia po dwóch miesiącach tak naprawdę istotnych i wyraźnych spadków powinien w końcu wyjść górą ponad poziomy dwa tysiące czterysta punktów, od których odbijał się już kilkukrotnie w ostatnich miesiącach. I dopiero maj, czerwiec Będzie to moim zdaniem okres, w którym nastąpi pewna hibernacja stanu, czy też trend boczny i korekta w, dłuż, w dłuższej perspektywie na indeksach amerykańskich. Niestety pierwsze sesje po, po świętach dość słabego zachowania się rynków akcji świadczą, że ten w miarę optymistyczny scenariusz na najbliższe tygodnie może się nie sprawdzić i trzeba brać również pod uwagę trochę bardziej pesymistyczny obraz rynku, że ta korekta, o której mówię, która miała przyjść dopiero w maju i w czerwcu, przyjdzie do nas nieco wcześniej, a na nowe szczyty w Stanach Zjednoczonych będziemy musieli poczekać jeszcze kilka miesięcy. Dziękuję Państwu.